Wiesz? Wyjechaliśmy z Shatili jakieś ile? 3 godziny temu?
No, dokładnie.
Jesteśmy pod sklepem, jesteśmy w połowie drogi, mamy cywilizację, supermarket, w którym ciasteczka na wagę, czajnik bezprzewodowy i arbuzy.
W połowie drogi. Supermarket. Batoniki, cola.
I kapelusze.
Miś zapakowany w folię.
Miś zapakowany w folię. Ej, będzie chamskie, jak tam wejdę z kamerą?
No co ty wchodź? Najwyżej cię wywalą. No przecież nie znają.
A po jakiemu cię wywalą? Ty nawet nie będziesz wiedziała, że cię wywalają.
Będziesz się uśmiechać, to nawet wiesz.
A możecie gadać do tej kamery razem ze mną, żebym nie tylko ja robiła głupka z siebie?
Nie odjedziemy bez ciebie.
Mamy tu jednego głupka drużynowego, niech on robi dalej z siebie głupka.
To wejdźcie tam razem ze mną.
Krzaki.
No
Lepszy niż w Shatili. Pamiątki mamy. Co mamy? Garnki nawet mamy.
Tu jest AGD, tu jest
Mamy
To jest
ten.
kapelusze, mamy wszystko.
AGD, stanowisko AGD.
Tam są zabawki i cepelia.
To są zabawki, tak, dokładnie. A za mną pudełka plastikowe, lodówki, nawet mrożonki są.
Kosmetyki. Pamiątki jeszcze popatrz.
I pamiątki jeszcze są też za mną.
Koło jajek. Tuż koło jajek.
Koło jajek. Tuż koło jajek pamiątki. Ale bajer.